Nauczyciele kojarzą nam się z wiedzą i byciem prawdziwym autorytetem. Jednak te dwie nauczycielki, które dzisiaj wam przedstawimy, z pewnością takie nie są. Potrafiły one wręcz namieszać w głowach swym uczniom na tyle, by robili rzeczy, które ciężko sobie nawet wyobrazić. Na początek sprawa nauczycielki, która kryła w sobie ciemność. Wykorzystała ona nie tylko swój autorytet, ale i urok, by wpłynąć na swojego ucznia, by ten odebrał życie jej mężowi. Pamela Wojas i Greg Smart pobrali się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. On spokojny i oddany, pracował w ubezpieczeniach. Ona ambitna i charyzmatyczna, była dyrektorką do spraw mediów w szkole w New Hampshire.
Nikt jednak nie spodziewał się, że już kilka miesięcy później wszystko to zbudowali rozsypie się dla nich obydwu.
Para wydawała się mieć wszystko. Młodość, miłość i plany na przyszłość Nikt nie spodziewał się, że ta dwudziestodwuletnia wówczas nauczycielka jest do tego zdolna. Pierwszego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku ciało Grega Smarta zostało odkryte w mieszkaniu jego i jego żony. Pamela, która wróciła do domu ze spotkania, zastała splądrowane mieszkanie i ciało ukochanego z kulą w głowie. Jak twierdziła natychmiast, zaalarmowała służby. Początkowo funkcjonariusze traktowali ją jako zrozpaczoną wdowę, która straciła miłość swojego życia. Jednak w miarę postępu śledztwa ta z pozoru idealna historia miłosna zaczęła się rozpadać. Śledztwo szybko doprowadziło do odkrycia, że Pamela Smart prowadziła podwójne życie. Miała romans ze swoim uczniem, Williamem Billym Flynnem, który nie miał jeszcze szesnastu lat. Flynn i jego trzej koledzy ostatecznie przyznali się do winy. Zeznali, że na prośbę Pameli, która obawiała się utraty majątku w przypadku rozwodu, pozbyli się jej męża. Zgodnie z ich zeznaniami Pamela Smart przekonała Flynna, że ich miłość ma szansę tylko wtedy, gdy Greg zniknie z ich życia na zawsze. Twierdziła, że nie może odejść od męża, bo jej rodzice byliby rozczarowani, a rozwód byłby dla niej zbyt drogi. Flynn zgodził się na jej prośbę i razem z kolegami wtargnęli do jej mieszkania i odebrali życie jej mężowi, jednocześnie symulując rabunek, który wymknął się spod kontroli. Pamela została zatrzymana na parkingu swojej szkoły, gdzie detektyw poinformował ją, że ma dla niej dwie wiadomości, dobrą i złą. Ta dobra to fakt, że sprawa jej męża została wreszcie wyjaśniona, a druga, czyli ta zła, jest taka, że pójdzie pani teraz ze mną i raczej nie szybko wróci pani do swojego życia.
Gdy rozpoczęto proces, światło dzienne ujrzały dowody, które przesądziły o winie Pameli. Kluczowym elementem były potajemnie nagrane taśmy. Jedna z koleżanek Pameli, z którą Smart rozmawiała o planach odebrania życia mężowi, zgodziła się na współpracę z władzami. Nagrała ich rozmowy, w których Pamela bez skrupułów opowiada o tym, że to na jej zlecenie pozbyto się jej męża. Na nagraniach Smart dyskutowała o szczegółach, wyrażając ulgę i szczęście po utracie męża. Proces Pameli Smart był pierwszym w historii Stanów Zjednoczonych, który w całości transmitowano na żywo w telewizji dwadzieścia cztery godziny na dobę. Widzowie mogli śledzić każdy detal, od zeznań sprawców po dramatyczne wypowiedzi oskarżycieli i obrony. Pamela mimo kompromitujących dowodów zachowywała się jak niewinna ofiara, co jeszcze bardziej fascynowało opinię publiczną. Kobieta tworzyła wizerunek uśmiechniętej i opanowanej osoby, która została skrzywdzona. Twierdziła ona, że stała się celem planu uczniów, którzy chcieli ją pogrążyć. Czy możliwe, że uczniowie odebrali życie mężowi nauczycielki i potem próbowali zrzucić na nią winę? Nikt w to nie wierzył. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Pamela Smart została uznana za winną pozbawienia życia męża, stworzenie planu i manipulowanie świadkami. Otrzymała karę dożywotniego pozbawienia wolności, bez możliwości ubiegania się o zwolnienie warunkowe. Jej uczniowie, w tym Billy Flynn, dostali krótsze wyroki w zamian za współpracę. Dziś wszyscy sprawcy są już na wolności, poza Pamelą. Warto dodać, że podczas procesu Billy wręcz zanosił się łzami, opowiadając, że Pamela była jego pierwszą miłością i był przez nią zaślepiony i dlatego odebrał życie. Jednak pomimo wyroku Pamela nie przyznała się do winy. Co więcej, prawie po trzydziestu latach od tych wydarzeń, w czasie wywiadu dalej utrzymywała swoją niewinność, twierdząc, że to Billy stał za wszystkim. Pamela wyznała: mój mąż miał romans i byłam tym zdruzgotana. Czułam się naprawdę źle, moja samoocena była fatalna, powiedziała, a potem poznałam Billy'ego. I nie miałam takiego zamiaru, nie próbowałam go uwieść ani nic w tym stylu, ale ostatecznie zbudowaliśmy związek. To było całkowicie błędne. Wiedziałam, że powinnam się w to nie angażować, ale tak zrobiłam i on, on pozbawił życia mojego męża, ale nigdy go o to nie prosiłam.
Nigdy nie chciałam, żeby to zrobił. A jednak już pięć lat później, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, całkowicie zmieniła swoje zdanie, twierdząc, że to jednak ona odpowiada za to, co stało się z jej mężem. Pamela, starając się o złagodzenie kary, nagrała wideo, w którym wyznała, że przez lata ukrywała prawdę. Nauczycielka odprawiająca tajemnicze rytuały, prawdziwa czarownica, satanistka, wiedźma, tak często bywa nazywana. Danielle Harkins była nauczycielką w szkole na Florydzie. W opinii uczniów i rodziców uchodziła za charyzmatyczną i oddaną swojej pracy. Uczniowie lgnęli do niej. Wyglądało na to, że Harkins nie tylko dzieli się z nimi wiedzą, ale także stała się dla nich mentorem, powiernikiem i bliską przyjaciółką. Tą więź umacniały także pozaszkolne spotkania. Jednak ta więź nie była normalna, bo była tak potężna, że nauczycielka przekonała kilkunastu uczniów, że w ich ciałach mieszkają demony i muszą się ich pozbyć. Przekonała ich, że tylko ona może im pomóc poprzez specjalne, mistyczne rytuały. Przekonywała uczniów, że muszą wykonywać zadania, poprzez które demony z nich wyjdą. To przypominało bardzo mroczną grę. Jeden z uczniów został przez nią przekonany do wycięcia krzyża na dłoni swojej kuzynki. Kiedy indziej nauczycielka narysowała na ścianie znak, a jeden z uczniów musiał uderzać w niego głową. Wreszcie zebrała grupę sześciu chłopaków i dziewczynę, by zorganizować prawdziwy sabat czarownic blisko molo, podczas którego tańczyli przy ognisku. To jednak nie było wszystko, bo w pewnej chwili nauczycielka nakazała zebranym członkom, by zaczęli wzajemnie czynić sobie krzywdę poprzez otwieranie swoich ciał. I to bardzo dosłownie. Następnie ona podchodziła do każdego z zebranych, by za pomocą płomieni zamykać ich ciało, co miało sprawić, że demony nigdy do nich nie wejdą. Co gorsza, na jednego z uczniów wylała perfumy, co w połączeniu z płomieniami skończyło się trwałym urazem. Sprawa wyszła, gdy jeden z uczestników rytuału napisał es em esa do swojego przyjaciela. Po tym, jak historia o okultystycznej działalności nauczycielki wśród uczniów wyszła na jaw, Harkins została zatrzymana. Została wysłana na urlop od pracy nauczycielskiej i zatrzymana za kaucją w wysokości pięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. A jednak wykpiła się od jakiejkolwiek kary. Niektórzy uważali, że to kwestia magii, inni uważali, że po prostu jest świetną manipulantką.
W momencie zatrzymania funkcjonariusze mieli nadzieję, że uczniowie biorący udział w rytuale udzielą im więcej informacji. Niestety żaden z nich nie chciał mówić, więc Harkins została zwolniona i odzyskała wolność. Wygląda więc na to, że nauczycielka bardzo mocno pomieszała im w głowach. Tak mocno, że postanowili dalej ją kryć, pomimo tego wszystkiego, co im zrobiła. A to nie było wszystko, bo gdy tylko nauczycielka wyszła, po prostu zniknęła i nikt nie wie dalej, gdzie teraz jest.
Ujawniono przełomowy dowód w sprawie zniknięcia Iwony Wieczorek. Link do filmiku na ten temat w opisie.